Koach szel dabar Elohim. Moc Słowa Bożego. Cieszę się, że mogę dzisiaj tu z wami być i rozważać to słowo, które dzisiaj daje nam Kościół, a daje nam osiemnasty rozdział Księgi Jeremiasza. Osiemnasty werset mówi tak. Oni rzekli: chodźcie, uknujemy zamach na Jeremiasza, bo przecież nie zabraknie kapłanowi pouczenia, ani mędrcowi rady, ani prorokowi słowa. Chodźcie, uderzmy go językiem, nie zważajmy wcale na jego słowa. Pamiętam parę lat temu przed moim nawróceniem usłyszałem kazanie o tym, że jesteśmy wszyscy grzesznikami. Pamiętam, jak ksiądz do mnie mówił, a we mnie narastał taki bunt. Nawet jestem w stanie sobie przypomnieć, jak siedziałem z rękami założonymi w takiej pozycji, żeby właśnie pokazać ten mój sprzeciw nawet w postawie, którą przyjmowałem. I myślałem sobie, o czym on do mnie mówi? Ja jestem grzesznikiem? Przecież nie zabijam, nie cudzołożę, nie kradnę, nie robię nic, co by było podlegało karze. Jak to ja jestem grzesznikiem? I krótko po tym wydarzeniu, po tym kazaniu przystępowałem do spowiedzi i wtedy po raz pierwszy przyszedł do mnie Pan Jezus. Wtedy go po raz pierwszy doświadczyłem. Stanął obok mnie, dotknął mnie, a ja w jednej chwili zobaczyłem całego siebie z całą moją grzesznością. I to, co mnie wtedy najbardziej uderzyło w tym obrazie siebie, właśnie był ten grzech, który On mi pokazał. Uderzmy w Jego językiem. Wtedy zdałem sobie sprawę, jak wiele zła, jak wiele grzechu wychodzi z moich ust. Jak bardzo ranię, jak bardzo odbieram nadzieję innym tym, co mówię. To był dla mnie taki bardzo mocny sygnał i pokazanie przez Jezusa, żebym się nie wybielał. Jestem grzesznikiem, to prawda, ale z moim zmartwychwstałym Panem mogę go przezwyciężać i mogę z nim walczyć. I zachęcam was dzisiaj, żebyście popatrzyli być może na dzień, który minął, albo ten tydzień, który minął i znaleźli te momenty, w których rzeczywiście raniliście słowem. Kiedy to słowo, które wychodziło z waszych ust, było tym, co odbierało nadzieję. A potem, jako drugi element tego popatrzenia na siebie, Idźcie w następne dni. Zawierzcie się Jezusowi. Powiedzcie: Panie Jezu, z Tobą chcę iść. Tobie się oddaję. Proszę, prowadź mnie i pomóż mi walczyć z tym, co złego ze mnie wychodzi. Tego z całego serca Wam życzę. Dobrego dnia. Z Panem Bogiem.